Znajdź swoją świętą przestrzeń w ogrodzie, w lesie, nad jeziorem lub w swojej wyobraźni i poczuj, jak Matka Ziemia zaprasza Cię do duchowej podróży. Spacerujesz ścieżką pełną boskich kwiatów, które są przekaźnikami energii Twoich czakr. Każdy Twój oddech jest błogosławieństwem, a każdy kolejny krok prowadzi Cię ku harmonii i jedności z Wszechświatem. Zwróć uwagę na czakrę podstawy. Rozpoczynasz tutaj swoją pielgrzymkę, a pierwsze kwiaty, które dostrzegasz, to głęboko czerwone maki i róże. Schylasz się w pokorze, by dotknąć ich delikatnych płatków. Czujesz ich moc, jak zakorzenienie w ziemi, które daje Ci stabilność i siłę. Podlewasz je wodą z wdzięcznością, łącząc się z esencją życia. Bierzesz głęboki wdech i czujesz, jak energia czakry podstawy napełnia Cię poczuciem bezpieczeństwa i ugruntowania w tu i teraz. Teraz spójrz na czakrę sakralną. Idziesz dalej. Napotykasz ogniste, pomarańczowe nagietki i lilie tygrysie. Ich barwa jest promieniem boskiej twórczości i radości.
Delikatnie zdmuchujesz z płatków drobny pyłek, powierzając mu i wiatrowi swoje intencje i marzenia. Czujesz, jak Twoja energia zaczyna przepływać swobodnie, budząc w Tobie kreatywność, pasję do życia, radość stworzenia. Kolejnym przystankiem jest czakra splotu słonecznego. Spotykasz na tej ścieżce złociste słoneczniki, nieopodal dalej jaskrawo żółte mlecze na łące, emanujące światłem niczym słońce. Przesuwasz dłonią po ich łodygach, a ich wibracja wnika w Twoje wnętrze. Czujesz przypływ boskiej mocy. Twoje wnętrze płonie światłem pewności siebie, siły, którą ofiarowuje Ci wszechświat. Zwróć teraz uwagę na czakrę serca. Otacza Cię zieleń, liście róż, delikatne pnącza bluszczu pnące się po drzewach. Między nimi dostrzegasz mistyczne, ogromne kwiaty hortensji. Wdychasz ich zapach. Czujesz, jak miłość rozkwita w Twoim sercu, tak jak te kwiaty. Jesteś połączony ze wszystkim, co jest. Z wdzięcznością podlewasz rośliny, a one odwdzięczają się, wypełniając Cię boską miłością.
Jesteś przy kolejnej czakrze gardła. Napotykasz tu chwiejące się na długich łodyżkach chabry, a nieopodal przy jeziorku maleńkie niezapominajki. Ich błękit jest zwierciadłem nieskończonego nieba, przestrzeni. Przykucasz i delikatnie przemawiasz do kwiatów, oddając przez to wszechświatowi swoje prawdziwe słowa, prawdziwe uczucia. Czujesz, jak twoja komunikacja staje się czysta i pełna boskiej harmonii. Twoje słowa płyną swobodnie, bez obaw, niczym święta mantra życia. Jesteś już przy czakrze trzeciego oka. Dostrzegasz fiołki i pachnące kępy lawendy. Otaczają cię swoją głęboką, tajemniczą aurą. Delikatnie pocierasz w palcach lawendowy kwiatek, uwalniając jego kojący zapach. Zamykasz oczy i pozwalasz, by duchowa wizja poprowadziła cię dalej. Twoja intuicja rozkwita, a ty otwierasz się na boską mądrość, na to, co wszechświat chce ci pokazać. Podchodzisz teraz do czakry korony. Na końcu twojej ścieżki rozpościerają się majestatyczne lilie i orchidee w odcieniach fioletu, pulsujące światłem wszechświata.
Klękasz przed nimi w pokorze i cichej wdzięczności za ich piękno. Ich subtelność przypomina ci o połączeniu z boskim źródłem. Oddychasz głęboko, pozwalając, by czysta energia płynęła przez całe twoje istnienie, aż do samej korony duszy. Kończysz swój duchowy spacer, czując się lekko, harmonijnie, pełen wewnętrznej błogości, spokoju. Czujesz, jak energia swobodnie przepływa pomiędzy czakrami. Od ziemi, poprzez czakrę podstawy, sakralną, do czakry splotu słonecznego, poprzez czakrę serca, gardła, czakrę trzeciego oka, aż do czakry korony, łącząc cię z energią wszechświata. Powoli otwierasz oczy, napełniony światłem i miłością, wiedząc, że ta energia pozostanie z tobą przez cały dzień.